Siema, widzowie. Ostatnio długo nie było filmów, no i chciałbym ogólnie za to przeprosić, bo też nie miałem żadnego czasu, nie mogłem jak nagrywać. No i było ogólnie no ciężko, więc no teraz filmy będą o wiele częściej. I przy okazji mamy nowe sneak peeki z Polish Car Driving. Data update'u ze śmieciarkami to jest 1 styczeń 2025. Ciekawe, o której godzinie, bo tego niestety jeszcze nie wiemy, ale pooglądamy sobie dzisiaj sneak peeki i omówimy je. Tak więc no, zapraszam do pierwszego sneak peeka. A więc tak się prezentuje pierwszy sneak peek. Jest to no taka śmieciarka nowa, takiej jeszcze nie było, w sensie możliwe, że była gdzieś w plikach, ale takie jeszcze nam nie pokazywali, tak więc no tak to wygląda, tak ona się prezentuje. No trochę krótszy ten przód ma niż ta poprzednia, to widać od razu. Ale no nie jest taka zła, mi się nawet ona bardzo ładnie tutaj prezentuje, mi się ona bardzo podoba nawet. No, a ja aktualnie w Polish Car Driving to zbieram na najdroższą właśnie śmieciarkę. Tak więc no. Przejdźmy sobie do drugiego sneak peeka. Tak więc w drugim sneak peeku mamy po prostu taki no tył. Tutaj mamy te uchwyty, których zresztą w poprzedniej śmieciarce nie było. Tutaj mamy migacze, światła. No, nie było właśnie tych uchwytów i tutaj mamy te stopnie tylne. Jeszcze tutaj mamy oczywiście ten tył, rejestracja. No i tak się prezentuje drugi sneak peek, a my sobie już przejdziemy do trzeciego. Tak więc na trzecim sneak peeku mamy tutaj, no już tak bliżej ten tył, ale nadal to nie wygląda jakoś tak mega. Teraz tutaj bardziej widać, no, tą AMB Tech. AMB Tech. To jest taka śmieciarka, no widać, no tutaj się prawie nic nie zmieniło, wszystko już tutaj raczej widzieliśmy. Tutaj mamy jeszcze taki panel, guzik, no światła dalej. No, tutaj nie ma za wiele. I jest to czwarty sneak peek, który no w sumie najwięcej nam daje, bo tutaj mamy tył samej śmieciarki i jest tutaj na przykład, jest tutaj na pewno, żeby nie wsadzać rąk do środka oraz żeby nie wchodzić tam do środka, no ale to wiadomo, bo tutaj mamy tą maszynę, stopnie tylne, tutaj właśnie są te poręcze. Ciekawe, co ten guzik będzie robić. Tak jak już mówiłem, światła, no taki typowy tył śmieciarki. Tak więc no ciekawie się zapowiada update. Tak jak mówiłem, będzie tutaj Amax napisał 1 stycznia ten update. Na razie nie znamy godziny, tak więc no.
To by było chyba na tyle. No i tak jak mówiłem, filmy teraz będą częściej. Nie wiem, czy będzie jeszcze jeden film przed śmieciarkami, takimi już, ale możliwe, że jeszcze będzie, tak więc zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Ale filmy teraz będą częściej na pewno, więc ja się z wami żegnam. No i co? No i papa.